Troszkę teraz korespondencji przedwyborczej. Pisze do mnie przejęta słuchaczka, cytuję. Niedawno odebrałam dowód i to będą moje pierwsze wybory. Czy mam z tego powodu się do nich jakoś specjalnie przygotować? Pyta słuchaczka. No wiesz, <laughs> zawsze możesz odesłać dowód, nie? Temu, komu odebrałaś. No ale skoro pytasz, to odpowiadam, jak się przygotować do nadchodzących wyborów. Przede wszystkim trzeba się zapoznać z programami poszczególnych partii. <clears throat> Oczywiście żartuję tak dla zabawnego śmiechu, bo w tej kampanii nie ma czegoś takiego jak program partii jakiejś. Równie dobrze mogłabyś się zapoznawać z planami małżeńskimi papieża. Ale teraz poważnie o przygotowaniach do wyborów. Inni też mogą skorzystać z moich rad. Należy założyć ładną bieliznę i czekać na wybory. Jak już się będą zbliżać, to należy położyć się nogami w kierunku wyborów. Kiedy już wybory wybuchną, należy przeczekać falę wyborczą pod białym, czystym prześcieradłem, najlepiej z kimś miłym, dostosowanym płcią do naszych osobistych potrzeb. A gdyby się politycy i inni mądrale typu autorytety, publicyści czepiali, a będą, co robisz, słuchaczko, to nie wypada, to im tak odpowiedz. A co wyście wyrabiali, wygadywali w czasie kampanii, to wypadało tak i machnij im dowodem i powiedz, jestem pełnoletnia, czyli dorosła i nie mam zamiaru brać udziału w waszej dziecinadzie. Oczywiście to jedna z możliwych opcji przygotowań, opcja może nieco kontrowersyjna, przez to prześcieradło. W końcu jest jesień, bywa chłodno, więc prześcieradło spokojnie może zastąpić kołdra. W tym przypadku przygotowania również będą ważne. Życzę zatem owocnych przygotowań do wyborów i miłego wyborów spędzenia. I jeżeli już, to pamiętaj, głosuj inteligentnie, rzuć monetą.